Witajcie moi kochani. Wyjęłam właśnie dla nas wszystkich kartę na jedenastego lipca. Przypominam, że jest to czytanie ogólne, przeznaczone dla nas wszystkich, więc nie z każdym z nas będzie w pełni rezonować. Zapraszam na czytania indywidualne i na prywatne lekcje tarota. No i na jedenastego lipca wyszła nam piękna karta Trójki Pucharów. Ta karta mówi o tym, że tego, ten dzień może być bardzo przyjemny. Możemy miło spędzą, spędzać czas, coś nas może bardzo ucieszyć. Mogą to być dobre wiadomości, miłe spotkania, pozytywne relacje z innymi. Możemy też coś świętować, jakieś zwycięstwo, coś nam się udało, coś osiągnęliśmy, coś dostaliśmy. Wszelkie dobre rzeczy, możemy się z tego cieszyć, możemy spotykać się z przyjaciółmi lub w gronie rodzinnym. Zazwyczaj są to spotkania w troszkę większym gronie niż we dwoje. I po prostu zapowiada się bardzo miły dzień. Ta karta ostrzega jednak przy tym, abyśmy nie nadużywali <laughs> używek wszelkiego rodzaju, no bo czasami może mieć to nieprzyjemne skutki, takie lub inne. Ta karta mówi też o tym, abyśmy uważali, czy w naszych relacjach z innymi nie ma jakby zbyt wielu osób. Czy na przykład osoba, którą właśnie poznaliśmy i razem miło spędzamy czas, jest na pewno wolna, albo czy ktoś nie ma, nie spotyka się właśnie jeszcze z kimś innym. Uważajmy też na to, z kim wchodzimy w związek, czy jeżeli już w związku jest, jeżeli już w związku jesteśmy, czy na pewno tego chcemy. Czy nie lepiej byłoby pozostać przy naszej dotychczasowej relacji jeden na jeden, ponieważ takie dodatkowe osoby mogą często nasze życie bardzo skomplikować. Tak więc podejmujmy decyzje przemyślane. Podobnie w relacjach w ogóle innego, wszelkiego rodzaju mogą być osoby dodatkowe, które mogą mieć wpływ na sytuację, pozytywnie lub negatywnie. Również przy podpisywaniu kontraktów, wchodzeniu w jakieś układy finansowe związane z naszą działalnością, z pracą. Jeżeli chodzi o przesłanie od jednorożców, wyszła nam piękna karta Daj się ponieść. Daj wyraz swej kreatywnej wyobraźni.
Użyj wyobraźni do zbudowania zamków w powietrzu. Następnie poproś jednorożce, aby pomogły ugruntować Twoją wizję. Z ich pomocą możesz osiągnąć dużo więcej niż sądzisz. Afirmacja dla nas na jedenastego lipca. Używam wyobraźni, by rozwinąć moje wizje. Tak więc, kochani, ta karta zapowiada duży sukces w kreowaniu rzeczywistości. Dajmy się ponieść naszej wyobraźni. Nie stawiajmy sobie zbyt dużych granic w tym, ale oczywiście bez przesady, ponieważ jeżeli coś jest kompletnie nierealne, no to wiadomo, że wtedy może być trudno to wykreować i to tak, i to tak szybko. Karta ta mówi także o drugiej stronie tej sytuacji, o tym, żebyśmy dali się ponieść, ale też w pewnych granicach, żebyśmy tych granic nie przekraczali, ponieważ no, co za dużo to niezdrowo, tak? <laughs> Tak więc zapowiada się bardzo miły i ciekawy dzień. Bądźmy jednak ostrożni w niektórych kwestiach. Trzymajcie się, kochani. Pa, pa.